Niezwykle miło jest nam przywitać się z Państwem. Witają Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Zapraszamy. Mamy nadzieję na super spektakl. Interesująco zapowiada się to wyjście na pozycję. Malouda. Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. Bosingwa. Może być groźnie. No ładnie to przejął obrońca. Uda Był faul i rzut wolny. No i szybko wykonali ten rzut wolny. Petkowicz. Terry. Teraz Essien. Drogba. Brawo, obrońca przejmuje piłkę. Petkowicz. Anelka. Essien. Czy będzie dośrodkowywał? Świetne przejęcie i zatrzymanie dobrze zapowiadającej się akcji. Dobre rozegranie. No i udało się odzyskać piłkę. Czysto, gwizdek, rzut wolny. Ładna wymiana. Anelka. A teraz przy piłce Drogba. No i mamy przywilej korzyści.
Niektórzy sędziowie zbyt wcześnie przerywają grę.
Anelka. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Out, piłka dla Flamengo. No takie zagrania często kończą się utratą piłki. Dobre odebranie piłki bez faulu.
Jest ją. Przechwyt, ale nie opanował. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Anelka. Czy to wykorzysta? No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza. Terry. Alex. Obi Mikel. Lampard. Przy piłce Drogba. Bezpardonowe wejście, ale skuteczne i czyste. A teraz przy piłce Drogba. Ładnie uwolnił się spod opieki. Wznowienie gry, z rzutu wolnego zespół Flamengo. Przejęcie przez Lamparda. Petković. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Przy piłce Lampard. Przy piłce Drogba. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Och, ładnie to zrobił. Anelka. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Końcowy gwizdek po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Ej, jak im się nie chce.
A nawet gdy ktoś ich podłechce, to nadal im się nie zechce.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Jest ją. Anelka. A teraz Drogba. Malouda. Dobrze i przejął. Petković. Zdążył w ostatniej chwili. Essien teraz. Petković. I rozpoczną gracze Flamengo od rzutu wolnego. Anelka. Nieudane podanie Anelki. Piłkę przejmuje drużyna przeciwna. Petković. Po raz kolejny w dzisiejszym meczu niecelne podanie tego zawodnika. Ależ walka bark w bark, przegrywa pojedynek z obrońcą i traci piłkę. Lampard niedokładnie, prosto do przeciwnika. Malouda.
Anelka. Essien. Anelka, niedokładne podanie i piłka dla drużyny przeciwnej. Petković. Sprytnie teraz. No przejął, ale nie opanował piłki. Essien. Tak, to ważny przechwyt. Pomyłka mogła zakończyć się utratą bramki. Drogba. Anelka. Świetnie teraz powalczyli, ale górą obrońca, który odebrał piłkę. Malouda. Wybija, ale pi... Brawo! Gol! Czas ucieka nieubłaganie. Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki. Długo kazali nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Przecież mamy już drugą połowę. Śmiała decyzja trenera. Podwójna zmiana. Może dzięki tej bramce zmieni nam się to widowisko.
Do tej pory nuda, nuda i jeszcze raz nuda.
Naciskał obrońca, ale bezskutecznie i będzie szansa. A teraz przy piłce Drogba. Kalu. Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu. Dograł w pole karne. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. Przy piłce Drogba.
Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Wyraźna zmiana taktyki zespołu przegrywającego, ale nie mają innego wyjścia. Postanowili zaatakować.
Zdecydowali, że nie ma co czekać, trzeba odrabiać straty, zanim skończy się mecz.
Ryzykownie, ale udanie. Ostatnie minuty mogą być rozstrzygające. Ciekawe dla kogo. Co z tego wyniknie? Kolejne podanie. Bramkarz niedługo zaśnie, jak tak dalej pójdzie.
Ale do tej pory nie miał żadnej groźnej akcji pod swoją bramką.
Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Ciekawie się to rozwija. Koniec coraz bliżej, rzut rożny, prowadzą jedną bramką, ale mają szansę na podwyższenie wyniku. Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole. Dobrze, do przodu. Podanie za podaniem, oto znakomita gra zespołu.
Widać, że grają z sobą od dawna i są zgrani.
Ładnie przejął piłkę. Po raz ostatni zagwizdał sędzia w tym spotkaniu. Koniec. Dobry mecz, świetny wynik, doskonała gra w defensywie i zachowane czyste konto.
Mecz ułożył się dokładnie tak, jak mówił trener przed spotkaniem.
Włodku, dziękuję za wspólną relację. Czas pożegnać się z Państwem. Do usłyszenia.